Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście zasubskrybowali kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. Dzisiaj na tapet natomiast bierzemy sobie nowość od wydawnictwa Timof, czyli pieśń o Renarcie. Mistrz Forteli jest to tom pierwszy, za który odpowiada Joann Sfar. Joann Sfar, no chyba nie jest to postać, która powinna być przedstawiana. Profesor Bell, czy choćby nawet Kot Rabina, prawda? To już są dwie takie marki, które są na tyle głośne na naszym polskim rynku i na tyle lubiane, że po prostu już z miejsca mogę Wam polecić ten komiks. Ale nie. Przekonajmy się, o czym bądź też o kim jest ta historia. Naszym Renarcie, prawda? Ale to oczywiście za chwilę. Zanim zaczniemy, chciałbym Wam zaprezentować, jak wygląda okładka. I prezentuje się w sposób następujący. Tutaj oczywiście mamy jej grzbiet, tak jak widzimy. I oczywiście tył. Cena okładkowa to 49 zł, ale myślę, że jakbyście poszukali, to na pewno znajdziecie troszeczkę taniej tą pozycję. Sam Renart oczywiście, jak widzimy, jest zwierzopodobnym człowiekiem, albo inaczej, antropomorficzną postacią. To jest najlepsze odkrycie i zarazem jednocześnie ciekawostka dla Was. Bo dlaczego? Dlatego, że ten komiks tak naprawdę dzieje się w takim świecie. Świecie antropomorficznych postaci, istot, osób, ludzi, no może nie, ale jednak. Moi kochani, wyobraźmy sobie, że są osoby, właśnie postaci, które znajdują się w tym komiksie i to one opowiadają za jakieś tam dobra pewne historie, które są słuchane chętnie przez lud. Oczywiście tutaj w tym wypadku Renart jest naszą tą główną postacią. No i jest to historia, opowieść, baśń, bajka może mniej. Jeśli już to dla osoby dorosłej, dla dzieciaków raczej nie jest to pozycja dobra. Tak mi się wydaje. Tutaj oczywiście właśnie zaczyna się od dość nietypowego zabiegu, gdyż Renart ma przyjaciela w postaci wilka. I kiedy zawitał do swojego domu, okazuje się, że Renart właśnie na rożnie, dosłownie kręcąc w ten sposób, piecze jego dziecko, jedno z jego dzieci, gdyż jak stwierdził, że jest biedny, głodny, jego rodzina potrzebuje, a on na pewno sobie poradzi. No i jak byśmy odebrali taką bajkę, prawda? Dość nietypowe. Joann Sfar tutaj naprawdę bawi się humorem takim czarnym, czasami wręcz bym powiedział, ale mi to się cholernie podobało. Sytuacja Druga, która też tutaj ma miejsce, wyobraźmy sobie czarnoksiężnika Merlina na przykład, prawda, który się pojawia i jego wybrankę serca, no dość piękną i urodziwą, bym powiedział, kobietę, oraz to, że musi się zjawić na uczcie u swoich rodziców. A co bym powiedział, co by było, gdybym powiedział wam, że jego rodzicami jest sam diabeł i śmierć? Oczywiście Renart też tam się znalazł, kiedy został zepchnięty, strącony w czeluście. Jak to się stało? Tego wam nie zdradzę, to musicie przeczytać sami, ale on też pojawia się tam i dalsze losy historii, tej historii są kontynuowane. Pojawiają się też inne postaci, inne bohaterowie, bardziej ludzcy bym powiedział, właśnie tak jak nasz czarnoksiężnik Merlin oraz jego wybranka, ale komiks jest na tyle dość krótki, bym powiedział, w treści oczywiście bogaty, że myślę, że i tak dość dużo już wam zdradziłem takich wątków fabularnych, które się tutaj przewijają. Jest tu, tak jak mówię, humor, jest fajny, typowo sfarowski, <laughs> bym powiedział, rysunek. Ja to kupuję i szczerze, naprawdę to jest bardzo mocny komiks, który przeczytałem teraz w styczniu i śmiało mogę powiedzieć, że polecam go wam. Oczywiście go wam polecam. Już teraz z miejsca, ale jeszcze zajrzyjmy oczywiście do środka, jak on się prezentuje. To tutaj mówię, nie ma jakiejś specjalnej nowości. Po prostu Joann Sfar w bardzo fajnym wydaniu. Te kolory są spoko, historia jest spoko, rysunki są spoko. Po prostu komiks jest fajny, bez żadnej ściemy. Mówię, dobry humor dla dorosłego, bardziej odbiorcy, tak jak wspomniałem i tutaj mówię, ciekawa przygoda, akurat nie za długa, nie za krótka, idealnie się czytała. Taki właśnie one-shocik, ale w tym słowa znaczeniu, że prawda, będą kontynuowane jego wątki. Ja mam nadzieję, że w ogóle Timof wyda kolejny tom, bo mi się naprawdę on spodobał i myślę, że będzie warto się z nim zaznajomić tutaj. Także tak to wszystko mniej więcej wygląda. Bardzo ciekawa historia. Z finałem, nie pokażę wam jakim przecież, prawda? Także moi kochani, tak jak mówię, ja wam go polecam. Myślę, że 8 na 10 śmiało mogę dać, jako że lubię Sfara i jego historię. Link w opisie, gdybyście chcieli nabyć ten komiks oczywiście. Gorąco was do tego zachęcam. Zachęcam was do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi z tego powodu oczywiście bardzo miło. A także zaglądajcie na stronę lubiekomiksy.pl, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem z wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.